Dzień dobry. Ostatnio, nie tak dawno temu, nagrywałem film o tym, że Ukraińcy masowo importują samochody do siebie na Ukrainę, jak znieśli im cła. I gdzieś tam się natknąłem też na artykuł Wyborczej, która twierdziła, że są to same kobiety, ponieważ wiadomo, mężczyźni nie mogą stamtąd wyjechać. I że są tam kilometrowe korki na kilka, kilkanaście kilometrów. I sprawdzam. Jestem teraz w Przemyślu. Jadę w stronę Medyki. Mam do Medyki, do przejścia granicznego około 8 km. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. To są te kobiety. Są sami faceci, którzy jadą z tymi samochodami, więc albo rząd nam trochę przekoloryzowuje tą sprawę z wojną, albo to są samobójcy sami. 8 km mam stąd jeszcze do przejścia granicznego. Jako ciekawostka jest też bardzo dużo cystern, które tam jadą, nie wiem, czy oni tam wywożą paliwo, czy jadą po coś, ale po prostu korki. Ilość tych samochodów jest po prostu porażająca. I to nie są jakieś stare Passaty. Q7, elektryki, fajne fury, co po niektóre, to przecież to są samobójcy, że przywożą takie samochody do kraju ogarniętego wojną. Nie rozumiem tego. To jest raz. A druga sprawa, przecież oni jak tam już wjadą, to teoretycznie nie powinni wyjechać. To nasze oficjalne statystyki mówią, że ponad 460 tysięcy tych osób, które teoretycznie nie powinny stamtąd przyjechać, jednak przyjechały, czyli jest podejrzenie łapówkarstwa. O, patrzcie tutaj, jakie fajne. Q8 to chyba było. Więc jest podejrzenie łapówkarstwa po tamtej stronie granicy, bo jakim cudem oni tutaj wracają, jadą po te samochody. Ja to zauważyłem ostatnio, jak byłem w Karpaczu i jechałem autostradą A4, to więcej widziałem właśnie ukraińskich laweciarzy niż samochodów elektrycznych w ogóle na autostradzie. No i tutaj też, zobaczcie, wszystko na czerwonych blachach, czyli leci to na eksport z Unii Europejskiej, leci na eksport na Ukrainę. Korek ma tam jeszcze z 5 km, ja nie będę do samej Medyki jechał, gdzieś tutaj spróbuję się nawrócić, bo nie chce mi się stać. Mam jeszcze załatwienia w Przemyślu, ale jeszcze kawałek pokażę. Jest trochę tirów do odprawy, wiadomo, ale zobaczcie, no lwia część, 90% to są samochody osobowe. O, jest tutaj pani jakaś, czyli jednak jakieś kobiety jednak też jeżdżą, ale są w zdecydowanej mniejszości. Są w zdecydowanej mniejszości. No czegoś takiego tutaj nie widziałem. Byłem kilka razy w Medyce, ale czegoś takiego tutaj jeszcze nigdy, nigdy nie widziałem, żeby było tyle samochodów do odprawy, szczególnie samochodów osobowych. No i zobaczcie tutaj, sami faceci stoją takimi grupkami. Ja im współczuję, ja tym facetom współczuję, którzy tutaj muszą odstać te kilka dni, tylko że ktoś tu leci w kulki, albo rząd faktycznie przegina z tą narracją wojenną, albo ci ludzie po prostu mają tak wielkie jaja, że tam jadą bez żadnych ceregieli, wożą te auta, które mogą potencjalnie stracić.